Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska. Dzisiejszy temat jest niezwykle gorący, bo zajmiemy się kolejnym cudownym dzieckiem polskiej zbrojeniówki. To znaczy ma taki potencjał, aby się nim stać, ale etap pracy jest jeszcze na wczesnym etapie, dlatego niestety wszystko jest jeszcze możliwe, włącznie z anulacją programu, co oczywiście jest czarnym scenariuszem. Mam nadzieję, że nigdy się on nie wydarzy. Huta Stalowa Wola udostępniła kolejne informacje, a także grafiki koncepcyjne dotyczące ciężkiego bojowego wozu piechoty, który ma uzupełnić w polskim wojsku Borsuki i właśnie te informacje dzisiaj chcę z wami przegadać. Zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału, a także polajkowania oraz podbicia tego materiału, jeśli oczywiście przypadł wam do gustu. Teraz natomiast przejdźmy do materiału. Jednym z największych ostatnich sukcesów polskiej zbrojeniówki to oczywiście zaprojektowanie BWP Borsuk, który jest naprawdę wyjątkową konstrukcją o ciekawych możliwościach. Może on pokonać z marszu przeszkody wodne, a jednocześnie przy maksymalnej masie bojowej na poziomie 28 ton zachował stosunkowo dobry poziom ochrony balistycznej. Przód pojazdu to stanak czwartego poziomu, a ochrona dookólna to poziom trzeci. W kwestii odporności przeciwminowej Borsuk plasuje się na poziomie stanak 3A i 3B. No i oczywiście imponująca siła ognia w postaci polskiej wieży ZSW-30 z armatą Bushmaster 2 kalibru 30 mm z możliwością przezbrojenia do armaty kalibru 40 mm. Pamiętajmy także o podwójnej wyrzutni pocisków przeciwpancernych Spike. Pierwszy kontrakt na 111 egzemplarzy za 6,5 miliarda złotych został już podpisany, ale oczywiście wymagania sił zbrojnych są znacznie większe. Jak doliczymy do tego jeszcze wersje specjalistyczne, to łącznie potrzeba znacznie powyżej 1000 egzemplarzy. Borsuk ma wiele zalet, no ale sami widzicie, opancerzenie nie jest aż tak solidne. Trudno się dziwić, gdyż wymóg pływalności narzucił od razu pewne ograniczenia. Dlatego trzeba zrealizować koncepcję tzw. ciężkiego BWP, który pływać co prawda nie będzie potrafił, ale za to poziom ochrony balistycznej i przeciwminowej będzie zdecydowanie lepszy. Były pomysły realne do zrealizowania w postaci dopancerzenia Borsuka i stworzenia cięższej wersji. Na pewno byłby wtedy mocniejszy pod względem ochrony balistycznej, ale i takie rozwiązanie ma swoje limity. Prawdopodobnie wynosi on około 35 ton. Powyżej tego nie jesteście w stanie obciążyć Borsuka, co jak na potrzeby naszego wojska jest granicą zbyt małą. Podwozie przyjmie co prawda kilka dodatkowych ton, no ale to nie kilkanaście, a poza tym dużo większa masa wymagałaby choćby mocniejszej jednostki napędowej, aby zachować odpowiednie walory mobilności. Zatem stworzenie niejako od podstaw nowej konstrukcji w obecnych warunkach było konieczne, choć oczywiście od podstaw weźcie w cudzysłów. Huta Stalowa Wola, czyli główny producent, zapowiada, że część rozwiązań opracowanych na potrzeby Borsuka zostanie przeniesionych do nowego projektu, aby przyspieszyć pracę. Mają to być takie elementy jak układ zawieszenia, oświetlenie zewnętrzne i wewnętrzne, czy rozmieszczenie załogi w pojeździe. Poza tym samo doświadczenie nabyte już przy projektowaniu polskiego BWP było bezcenne, co znowu wpływa bardzo pozytywnie na szybkość rozwoju nowej konstrukcji. Dlatego nie ma opcji, abyśmy jak w przypadku wcześniejszego BWP Potrzebowali ponad 10 lat od startu projektu do podpisania umowy wykonawczej na pierwsze egzemplarze. Dodatkowo, co wymaga ukłonu w stronę HSW, początkowy etap prac prowadzonej ze środków własnych Huty Stalowa Wola. A wiadomo, że u nas z finansowaniem projektów bywa bardzo różnie, co niestety też potrafi często przedłużać pracę. Brzmi to wszystko bardzo dobrze, prawda? Tylko się cieszyć, kibicować HSW, a decydenci niech zapewnią odpowiednie finansowanie i wsparcie projektu. No nie. Oczywiście, że tak pięknie nie może być, bo od dłuższego czasu pojawiają się pomysły, że projektowanie własnego CBWP trzeba odpuścić i kupić zagranicznego gotowca. Dlaczego? Tu podnosi się zazwyczaj argument czasu. Pozyskanie sprawdzonej już konstrukcji poddanej modyfikacji pod polskie wymagania miałoby znacznie przyspieszyć wprowadzenie jej do służby. Teoretycznie, widzowie, bo pytanie, jak bardzo mocno ingerowałyby owe zmiany w cały projekt. Jeśli w dużym stopniu, to ten czas wcale nie byłby dużo krótszy, a może i podobny. Chyba że faktycznie kupilibyśmy gotowy produkt i jako taki wprowadzili go od razu do służby, jak w przypadku Węgrów, którzy zdecydowali się na zakup 218 KF-41 Lynx. 172 z nich powstanie w kraju kupującego, w otwartej całkiem niedawno fabryce. 46 wozów z kolei powstanie na terenie Niemiec. Można i tak, widzowie, ale myślę, że jako państwo i naród mamy dużo większe ambicje. No więc wśród zagranicznych konstrukcji, które są nam proponowane, jest chociażby wspomniany przed chwilą Lynx, którego można było zobaczyć na zeszłorocznym MSPO w Kielcach. Wśród propozycji jest także turecki Tulpar oraz brytyjski wóz rozpoznawczy Ajax, który z kolei bazuje na Askodzie 2. Tu widać małą ofensywę ze strony producenta, który zaczął dość mocno promować go w naszym kraju. Był on prezentowany 15 sierpnia w Warszawie podczas Święta Wojska Polskiego, a także zobaczymy go na MSPO w Kielcach podczas tegorocznej imprezy. Po wideo udostępnionym przez Targi Kielce widać, że zameldował się już na miejscu. No i oczywiście pamiętajmy o AS-21 Redback, który był swego czasu bardzo poważnie brany pod uwagę jako szybkie wzmocnienie naszego wojska. Odwiedził nasz kraj w październiku 2022 roku, kiedy to przeszedł poligonowe testy. Oficjalnie nie znamy ich wyników, ale nieoficjalnie miały wypaść niespecjalnie dobrze. Największe uwagi miały dotyczyć celności uzbrojenia wieży. Temat Redbacka upadł, przynajmniej w tamtym momencie. Na pocieszenie Koreańczykom rok później, a więc w 2023 roku, wygrał on australijski przetarg na tamtejszy bojowy wóz piechoty. Zamówienie dotyczy 129 pojazdów, a w pokonanym polu pozostał niemiecki KF-41 Lynx. No więc widzicie, widzowie, że tych rozwiązań trochę jest, ale jestem gorącym przeciwnikiem takiej opcji, o czym nieco więcej za chwilę. HSW zatem ciągle pracuje nad swoim projektem CBWP i naprawdę tempo pracy jest imponujące. W ostatnich dniach dowiedzieliśmy się kolejnych szczegółów co do samej konstrukcji oraz pokazano nowe grafiki koncepcyjne.
Zaprezentowany projekt wyraźnie różni się od wcześniejszej wizualizacji, którą właśnie widzicie. Od razu rzuca się w oczy dodanie dodatkowej osi jezdnej. W ten sposób najlepiej widać, że stricte porzucono jeden z pierwszych pomysłów na szybkie stworzenie pojazdu poprzez adaptację podwozia od haubicy K9, który jest produkowany u nas w HSW na licencji. Część elementów oczywiście można przenieść, ale nie wszystko. Jestem swoją drogą dużym przeciwnikiem adaptowania jednej konstrukcji stworzonej do konkretnego celu, w tym przypadku haubicy samobieżnej, do zupełnie innej roli, a więc CBWP. To wymaga jednak innych założeń konstrukcyjnych dotyczących opancerzenia czy ochrony przeciwminowej. Dodatkowa para kół nośnych zwiększy przestrzeń wewnątrz konstrukcji i ma pozwolić na zabranie łącznie do 8 żołnierzy desantu. Co jeszcze wiemy o nowym polskim ciężkim bojowym wozie piechoty? Uzbrojenie główne pozostanie oczywiście bez zmian i ma nią być wieża ZSW-30. Natomiast nie można wykluczyć, że CBWP dostanie odmianę rozwojową, to znaczy np. lepiej opancerzoną, co patrząc na pojazd miałoby sporo sensu. Masa bojowa konstrukcji ma wynieść około 42 ton, przy maksymalnej masie sięgającej 48 ton. Jest to naprawdę solidny ciężar, porównywalny z czołgami ze wschodnim rodowodem. Dla przykładu nasz PT-91 twardy ma masę bojową na poziomie około 46 ton, a z kolei niemiecki BWP Puma ma maksymalną masę bojową na poziomie 43 ton. W polskim pojeździe ma zostać zamontowany znacznie mocniejszy silnik w porównaniu z tym w Borsuku. Ma to być dalej produkt MTU 8V199, ale o mocy 1070 koni mechanicznych. Wersja dla lżejszego polskiego BWP ma moc na poziomie 720 koni. Różnica bardzo duża, no ale też masa pojazdu znacznie większa, więc i moc musi być większa. Podobno nie wybrano jeszcze docelowej przekładni i ma nią być Renk HSWL 256 lub Allison 4040 MX. Natomiast patrząc na zacieśniające się relacje Huty Stalowa Wola z Amerykanami, która ma zaowocować produkcją produktów Allison na licencji w Polsce, to właśnie 4040 MX może być preferowanym rozwiązaniem. Co do ochrony balistycznej, to ma być ona na poziomie naprawdę potężnym, jak na BWP. Z przodu ma ona nawet przekroczyć próg Stanak szóstego poziomu, a dookulnie Stanak poziomu piątego. Kadłub zatem powinien wytrzymać ostrzał armatą kalibru 30 metrów z odległości 500 metrów, czy uderzenie odłamkami artyleryjskimi wielkości 20 mm na dystansie 10 metrów. W kwestii odporności przeciwminowej to na pewno zostanie osiągnięty próg Stanak poziomu 4A i 4B. To oznacza, że CBWP wytrzyma wybuch ładunku o mocy minimum 10 kg trotylu, niezależnie od tego, w której części pojazdu nastąpi detonacja, czy to pod dnem kadłuba, czy dowolnym elementem gąsienicy. Nie ma na razie informacji, czy nasz nowy BWP będzie posiadał system ochrony aktywnej klasy Hard Kill, co obecnie staje się już standardem. Tu mam na myśli montaż głównie Trophy, który znajdziecie m.in. na Abramsach, Leopardach 2 czy AMV-XP.
Natomiast powiem Wam, że przyszła mi do głowy taka myśl. Może producenci ZSW-30 skuszą się na stworzenie takiego systemu dla swojego produktu? Na ostatnich targach IDET 2025 pokazano najnowszą odmianę wieży turra 30 w wersji V10, która posiada taki system o nazwie Harpia. Zatem może specjalnie dla wersji ZSW-30 dedykowanej dla CBWP zostanie stworzone takie rozwiązanie, np. we współpracy z firmą APS, której radarami zainteresował się m.in. norweski Kongsberg. Moim zdaniem taki scenariusz byłby bardzo optymalny, chociaż nie wiem, czy moja kreatywność nie jest zbyt duża, dlatego jestem bardzo ciekawy waszej opinii w tej sprawie, więc zapraszam do sekcji komentarzy. Co do harmonogramu CBWP, to wiadomo, że najpóźniej do końca przyszłego roku ma powstać pełnoprawny prototyp, a w 2027 mają się rozpocząć pełnoskalowe testy zakładowe. Jeśli nie będzie poważniejszych problemów technicznych, to wydaje się, że gotowy CBWP może być w okolicach roku 2029. Mam nadzieję, że na tym etapie testów gotowego prototypu dojdzie już państwowe finansowanie i zostanie zamówiony co najmniej kolejny, jeśli jeszcze nie większa ilość następnych egzemplarzy. Nie można powtórzyć błędu z opracowania Borsuka, gdzie właśnie mała ilość egzemplarzy testowych wydłużyło czas prac. Jak popatrzycie na opracowanie innych typów uzbrojenia na świecie, to kilka sztuk danej konstrukcji służących do testów to norma i mam nadzieję, że u nas też tak będzie. Wiadomo, że coś ma zostać zaprezentowane podczas najbliższego MSPO w Kielcach. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, co to będzie. Kolejna wizualizacja, makieta, a może skalowany model, podobny na przykład do AS-21 Redback, który teraz widzicie. To zdjęcie pochodzi akurat z MSPO z 2022 roku. Oczywiście jak w przypadku Borsuka, CBWP to dopiero początek tworzenia całego środowiska pojazdów specjalistycznych. HSW już i nad tym pracuje, co najlepiej pokazuje ten rysunek koncepcyjny. Mamy tu system wieżowy M69, czyli wersję rozwojową polskiego moździerza RAK. Podsumowując, widzowie, wszystko wygląda naprawdę dobrze. HSW mimo ogromu prac na innych obszarach, krok po kroku zbliża się do stworzenia kolejnego polskiego hitu zbrojeniowego. CBWP może się stać jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszych wozów piechoty na całym świecie, przynajmniej w kategorii ciężkiej. Niestety widmo niedokończenia projektu jest dalej wysokie. Natomiast nie muszę chyba nikogo z Was przekonywać, jak istotne jest jego zrealizowanie, a następnie rozpoczęcie zamówień dla polskiego wojska. Projekt ciężkiego bojowego wozu piechoty to kolejny krok w rozwoju naszej zbrojeniówki i nabywania nowych doświadczeń oraz kompetencji. Rozwijamy w ten sposób przemysł i choć sporo części będziemy musieli dalej zamawiać za granicą, to i tak projektując taki sprzęt i potem kupując go w dużych ilościach, sporo środków pieniężnych pozostanie w polskich rękach. Szczególnie, że potencjalne zamówienie na CBWP może wynieść nawet 700 sztuk. A chyba macie także świadomość, jaki potencjał eksportowy będzie miał taki pojazd. Mam tylko nadzieję, że faktycznie uda się to zrobić i żadne zagraniczne lobby nie przekona naszych decydentów, że obce jest lepsze i warto na to postawić. Podejrzewam, widzowie, że kolejna aktualizacja wokół CBWP może nastąpić podczas MSPO 2025, gdzie HSW może udzielić kolejnych informacji w tym temacie. Dawajcie znać, co o tym myślicie i o tym, jakie dodatkowe elementy, według Was, powinny się znaleźć w polskim pojeździe.
Trzymajcie się i widzimy się w komentarzach. Hej!